Zamek Czocha, znajdujący się w województwie jeleniogórskim. No, weszłam na teren zamku Czocha. Zaraz muszę iść do recepcji, wykupić sobie bilecik na zwiedzanie. Na terenie zamku Czocha. Pięknie. Stary zamczysko, stare. Zaraz będę szła do zamku na halę tortur. Salę tortur. Pełno kamieni. Sala tortur. Wchodzimy, zobaczymy, cóż to takiego.
Nie, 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 nie.
Tu legowisko dla skazanego. Tutaj palono na, na stosie.
Giczowa nad kominkiem mamy skórę z łosia i kominek ten jest używany do dnia dzisiejszego. Jeżeli chodzi o tę salę rycerską, nazwa wzięła się od tego, że kiedyś tutaj były prowadzone walki rycerzy, więc tutaj rycerze staczali swoje walki, publiczność stała na emporze i można było ich z góry obserwować. Natomiast tutaj do dnia dzisiejszego odbywają się tańce, studniówki klas maturalnych, a nawet wesele. Ja teraz Państwa zaprowadzę do kolejnego pomieszczenia. Będzie to biblioteka zamkowa. Nocna Krakowie Zielonej Góry dopiero w dwa tysiące drugim roku. I tak samo jak w sali rycerskiej dookoła znajduje się drewniana boazeria, a w oknach mamy witraże pochodzące z tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, wykonane przez Edwarda Streeta na polecenie Ernesta Giczowa. Na wprost mnie znajduje się obraz i jest to właśnie obraz ukazujący wrzucanie niewiernej żony do studni. Natomiast o tej studni i o legendzie, jaka jest z nią związana, opowiem Wam za chwilkę. Dlatego teraz przejdźcie tajnym przejściem do sali marmurowej. Prosto.
Chyba nie wiem, właśnie się nie zapytać, czy tutaj jesteście, bo
Nie. Nie do góry, tam na wprost.
Paweł, musisz go sfotografować.
Na górę nie idziemy.
Powiedz, że cały czas na łuże łeb. I tyle. To jest zdrowie, tylko tutaj tam.
Już słuchajcie, to jest komnata książęca. Komnata najstarsza na zamku, ponieważ krzesła, które tutaj stoją, mają ponad sto lat. Zostały one obite skórą, na nich są wytłoczone herby Ernesta Giczowa. Również witraże, które są w oknach, mają ponad sto lat, czy dookoła drewniana boazeria. Natomiast jeżeli chodzi o to łoże i o łoża poprzednie, które stały w tym miejscu, każde z nich dookoła było obite baldachimami. I w łożu zawsze na swojego męża czekała kobieta. Kiedy ten chciał przyjść do swojej żony, musiał do niej najpierw zapukać trzy razy. Kiedy zapukał do niej trzy razy, ona od strony wewnętrznej w taki sposób, tutaj kiwać proszę, otwierała mu łoże i wtedy mąż był zapraszany do środka.
Odsuńcie się, dziewczyny.
Ale kiedy była mu nieposłuszna i mu nie otworzyła drzwi, wystarczyło, że on pociągnął za dźwignię, która niegdyś znajdowała się po lewej stronie łoża.
Tylko on musiał pukać bynajmniej nie palcem.
Wtedy prawa część, która, po której zawsze
Nie ma tych, no.
Nie widoczne po prostu.
Kiecka była w szafie tutaj, w sypialni, tak.
O, tak.
Kto już się przyjrzał, to zapraszam z powrotem.
Garderoba jednym słowem, tak?
Idziemy zaraz idziemy do Pani jest nieskończoność, bo...
Jestem w środku w lustrach.
Już ci Wojtek zrobię zaraz.
Super, kurde.
Poczekaj.
No coś pięknego, słuchajcie. Jestem na wieży Czocha na zamku. Widoki śliczne.
Kasiu, nie krzycz.
Pogoda dopisała.
A tutaj jest jezioro.
Jestem na wieży Czocha zamku. Jezioro Leśnieckie. Pięknie.
Jak na wieżę wchodzili, żeby się bronić, to jak musieli sprzątać.
Zapora wodna i elektrownia wodna. Jeden bok zapory. Podobno jest jeszcze druga, ale ta jest ciekawsza. Bo tamta jest spory kawałek. No z buta to mi nie bardzo, bo później ciężko się stąd wydostać. Autobusy tu nie dochodzą. Jestem na plaży Czocha. No, tutaj w piłkę grają. Tam są wodne bramki. O, Tu pan pozwolił mi wejść i zrobić troszkę. Akurat liście pali. Pięknie, piękną pogodę dzisiaj mamy. W ogóle wyśmienita jest pogoda. Cudnie. Tu jest cały spis o zaporze wodnej przy Czosze. Tak wyglądała zapora osiem lat temu, jak spuszczono z jeziora wodę. Tak wyglądała natomiast po powodzi w tamtym roku. Sala tortur. Tak wygląda wszystko. To są narzędzia tortur, które wykonywał kat. To był na tym właśnie stanowisku wykonywano wyroki, palono niewolników. I tu jest, było ich legowisko, bardzo małe. Do przykrycia tylko był worek, a to kat, który wykonywał wyroki. Dziękuję. Tu jest teren przy zamku Czocha. Bardzo ładnie, można posiedzieć na ławeczce, pomyśleć, pomarzyć. Pogoda piękna dopisała w tym roku. Można zwiedzać. Jest zamek od strony tylniej. Bardzo ładnie wszystko wygląda, wszystko stare, ale ciekawe. Sam zamek jest bardzo ciekawy, jego wnętrze bogate. Dziękuję za film.